Szanowni Państwo, witam serdecznie.
Uczynię to osobiście.
Dzisiaj jesteśmy na rynku w Lanckoronie, gdzie dokładnie przed kilkoma minutami rozpoczął się coroczny już anielski jarmark.
Skoro anioły już chodzą i będą pukały do, do domów tutaj w Lanckoronie, a też chodzą po różnych miejscach w całej gminie, bo życzenia roznoszą też dzieci ze szkół, to chciałam wszystkim Państwu, którzy tutaj do nas do Lanckorony przy, przybyli, złożyć w swoim imieniu i właśnie w imieniu wszystkich organizatorów serdeczne życzenia, żeby nam aniołowie nas pilnowali, aniołowie o nas dbali i żeby ten przyszły rok, który już za kilka dni się rozpocznie, był dla nas rokiem dobrym, dobrego, dobrej współpracy, dobrej ekipy.
Anioły powolutku sfruwają na ten piękny, malowniczy rynek w Lanckoronie. Program tego wydarzenia jest bardzo bogaty i gdyby ktoś chciał uczestniczyć we wszystkich wydarzeniach naraz, no jest to prawdopodobnie niemożliwe. Szczegóły tego programu dostępne są na stronie internetowej Urzędu Gminy w Lanckoronie. Serdecznie Państwa zapraszamy, bo na pewno warto tutaj przyjechać, zobaczyć, doświadczyć, spotkać ciekawych ludzi. Jak Państwo widzą za moimi plecami, ludzie w różnym wieku, poprzebierani za anioły, za kilka minut ruszą w Lanckoronę do ludzi mieszkających w tym miasteczku z życzeniami.
I panie wójcie, my w tym roku rozpoczęliśmy taką akcję. Jest przepiękny film Podaj dalej o chłopcu, który daje dobre uczynki. I tam w tym filmie e, chłopiec e, robi trzy dobre uczynki na kilku tym trzem osobom i te trzy osoby znowu trzem.
Ja mam nadzieję, że uda się nam dotrzeć do kilku z nich i porozmawiać. Bardzo Państwa zapraszamy na relacje z tego miejsca.
I my chcielibyśmy
Szanowni Państwo, jesteśmy ciągle na rynku w Lanckoronie, gdzie już powolutku zaczyna brakować miejsca dla przyjeżdżających ludzi. Yy, udało się nam namówić na krótką rozmowę panie, które tutaj na swoich stoiskach prezentują bardzo nietypowe produkty. Proszę mi powiedzieć, co możemy znaleźć na Pani stoisku?
To są głównie wyroby z papierowej wikliny, czyli kreatywny recykling, ponieważ coś, co zwykle byłoby wyrzucone, jest wykorzystywane do wykonania ozdób.
Kiedy rozpoczyna Pani przygotowania, jeżeli chodzi o ten lanckoroński jarmark?
Bardzo późno, bardzo późno, za późno. <laughs> W ciągu, w ciągu miesiąca ciężko, to już po prostu yy, całkowite sprężenie i nic więcej, tylko, tylko wyplatanie.
Ale naprawdę wszystko, co tutaj na Pani stoisku y, widzimy, jest imponujące. Bardzo Pani dziękuję.
A na tym stoisku co możemy dzisiaj kupić?
No, na naszym stoisku można kupić zabawki ręcznie szyte. Mamy łośki, dużo kotków mamy i także nazywamy się Czerwony Koralik. Zapraszamy na stronę internetową. No i ozdoby świąteczne ręcznie robione.
A przygotowania kiedy rozpoczynacie? Bo tych produktów tutaj jest aż tak dużo, że aż jest ogrom. Niektóre już prawie że wypadają z koszyków.
No, przygotowania już rozpoczynamy gdzieś tak od połowy września, bo to szyjemy, jesteśmy w trójkę z siostry i także po prostu jedna drugiej pomaga i także nam to tak pomału, pomału <laughs> pracujemy.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, no nic nie pozostało jak tylko sfruwać do Lanckorony i zaopatrywać się w te wspaniałe regionalne wyroby. Szanowni Państwo, udało się nam spotkać również na lanckorońskim rynku wybranego, nowo wybranego wójta gminy Lanckorona. Jest razem z nami pan Tadeusz Łopata. Witam serdecznie, panie Tadeuszu.
Witam, witam.
Panie Tadeuszu, rozmawiając tutaj z ludźmi na lanckorońskim rynku, wszyscy zgodnie twierdzą, że jest to dobra impreza i dobrze, że coś takiego jest. Jaka jest pana osobiste zdanie, również jako mieszkańca?
No jest to, jest to jako, jako, jako pierwszy, po raz pierwszy tym wójtem jestem, obserwowałem to już któryś rok z kolei jako czy radny, czy mieszkaniec gminy. No jest to bardzo dobra impreza, taka kulturalno, kulturalno można powiedzieć, oświatowo-handlowa, o, bo im wystawcy, yy, jak widać, wystawcy, cepelie, prywatne jakieś tam wyroby mają.
No właśnie, bo prezentują się cepelie, tak?
No ja tutaj na przykład, yy, tak jak tutaj anielice chodzą, aniołki z różnymi ozdóbkami, z życzeniami dla ludzi. Jest to jakoś okres świąteczny, więc to jest powiązane jedno z drugim jest. Jakaś, no, sami, sami pan tu widzi, no. Kolendy, śpiewy, wszystko uśmiechnięte, <laughs> każdy szczęśliwy, aby tak dalej było.
No, no właśnie, panie Tadeuszu, za chwilę y, anioły, które sfruwają na lanckoroński rynek, wyruszą w te piękne, malownicze uliczki Lanckorony z życzeniami.
Dla mieszkańców.
Tak, gdyby panu wyrosły skrzydła i miałby pan ruszyć z życzeniami do ludzi yy, w Lanckoronie, z jakim najważniejszym życzeniem by pan krążył?
Marzenie. Ale byli wszyscy szczęśliwi, wszyscy w tym nadchodzącym dwa tysiące piętnastym roku, a pod, jak szczęśliwi. Aby no, żadnych problemów nie było. A wiemy, jakie są problemy. Każdy jakie ma na co dzień problemy. A widzę to, bo już działam tydzień w urzędzie, po zaprzysiężeniu. Widzę, jak z czym mieszkańcy przychodzą, z jakimi problemami. I aby tych, tych problemów mieliśmy jak najmniej.
Bardzo panu dziękuję za ten krótki wywiad. No i my również do życzeń pana wójta się dołączamy. Życzymy wszystkim mieszkańcom Lanckorony, żeby w nowym roku, który małymi kroczkami się zbliża, byli uśmiechnięci i szczęśliwi w tej pięknej miejscowości, jaką jest Lanckorona. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Jak założyłem skrzydła, koledzy i koleżanki aniołowie od razu do mnie sfruwają, a jest razem z nami Justyna, jest Marta, uczennice Lanckorońskiego Gimnazjum z klasy drugiej. Dzisiaj również pełnią rolę aniołów. Dziewczyny, witam was serdecznie. Rozmawiałem przed chwilą z, z panem wójtem, z panem Łopatą, który życzył wszystkim mieszkańcom Lanckorony, żeby w nowym roku byli zawsze uśmiechnięci i szczęśliwi. Wiem również, że wy za kilka minut wyruszycie w takim uroczystym orszaku z życzeniami do mieszkańców Lanckorony. Marto, Aniele, czego będziesz ludziom życzyła?
No, przede wszystkim, żeby spełniały się ich marzenia, żeby te skrzydła uniosły ich w górę i żeby byli szczęśliwi i obdarowali wszystkich uśmiechem, a nie wszystkich, no tak.
Takim, szanowni państwo, uśmiechem, jaki ma Marta. A Justyna?
Żeby nie mieli żadnych trosk, żeby chociaż jedno ich marzenie się spełniło, żeby wytrwali w swoich postanowieniach noworocznych.
Mhm. A dziewczyny, powiedzcie mi, czy aniołowie również mają jakieś marzenia?
Na pewno, każdy ma.
Mhm. Justyna, jakie jest twoje marzenie?
Em, no nie wiem. Żeby być szczęśliwą za parę lat, jak będę dorosła, mieć rodzinę.
Aha. A anioł Marta?
Nie wiem, to trudne. Marzę o, o tym, żeby występować gdzieś na scenie, gram na gitarze i to jest chyba moje największe marzenie.
Dziewczyny, niech wasze marzenia się spełnią. A ja z kolei mam marzenie, żeby panorama informacje trwała do końca świata, a może nawet jeden dzień dłużej. Dziękuję wam za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, jak dobrze widzicie, na lanckorońskim rynku jest przygotowane wszystko. Jest przygotowana uczta dla ducha. Można nacieszyć oko pięknem tych regionalnych produktów, rękodzieł, ale również jest przygotowana przepyszna uczta dla ciała.
Są razem z nami panie, które tutaj zadbały o ludzi dosłownie przyjeżdżających na lanckoroński rynek, szanowni państwo, z całej Polski. Są ludzie z Sandomierza. Przed chwilą rozmawiałem z ludźmi spod Poznania. Drogie panie, widzimy, że pierogi ruskie z kapustą i grzybami się prawie już skończyły.
Nie, są jeszcze, są. Będziemy podgrzewać na bieżąco. Tak.
A kiszeczka widzę, że też się cieszy dosyć dużym uznaniem.
Jest i kapusta jest bardzo dobra. Zresztą proszę spróbować.
Za chwileczkę, a proszę mi powiedzieć, wy to wszystko przygotowywujecie w domu?
Tak, tak. Same przygotowujemy wszystko.
No i kiedy rozpoczynacie przygotowania, bo przecież tych pie...
Obficie od czwartku. Od czwartku cały czas mi pracowało.
I ile się wam udało zrobić tych pierogów?
No, pierogów ile? dwieście, ponad sześćset.
Drodzy Państwo, ponad sześćset pierogów, a kiszki to już chyba w kilogramach.
E, tak, piętnaście kilogramów kiszki.
piętnaście kilogramów kiszki. A tutaj?
Kapusty z grzybami mamy.
Proszę powtórzyć jeszcze raz, co tam się znajduje.
Wielki termos y, wojskowy kapusty z, grzy- y, kapusty z grzybami do kiszeczki.
Szanowni Państwo,
Pyszny chlebek ze Stryszowa, chleb ze smalcem domowej roboty i serdecznie zapraszamy. Głodnych i niegłodnych.
a proszę powiedzieć, czy jutro również wasze stoisko będzie otwarte?
Jeśli nie sprzedamy dzisiaj wszystkiego, to musimy dorobić i na pewno będziemy jutro od godziny dziesiątej do oporu.
A zatem, drodzy Państwo, jutro w niedzielę nie musicie gotować obiadu. Wystarczy pojawić się tylko na lanckorońskim rynku. A te pierogi są przepyszne. Super.
Bo jak widzimy, e, anioły też wykorzystują, ja już widzę Jolu, anioły wykorzystują w komunikacji nie tylko taki gest, jak Jola mi tu pomachała i ja już do niej idą, idę, ale też e, wykorzystują internet. Właśnie tutaj panie poznały się przez bloga, e, tworzą e, piękne rzeczy i razem się prezentują. Podobnie jak tam była taka sytuacja z, z rolnikami, e, że też mają wspólne stanowisko. Jolu, ja ci podam tutaj mikrofon, bo